Czy wiesz, że można pozyskiwać energię w sposób przyjazny dla naszej planety? Spójrz, jak łopaty wiatraków przekształcają wiatr w energię elektryczną. Panele fotowoltaiczne za pomocą ogniw słonecznych generują prąd ze światła słonecznego. Wiatr i słońce to odnawialne źródła energii, w skrócie O Z E, czyli naturalne zasoby, które mogą być wykorzystywane do produkcji prądu. Odnawialne źródła to także woda, biomasa czy wody termalne. To czyste źródło energii, które ogranicza emisję dwutlenku węgla do powietrza, poprawiając jego jakość. Inwestycje w O Z E zmniejszają negatywne skutki globalnego ocieplenia. Zieloną energię możesz produkować samodzielnie lub korzystać z O Z E od swojego sprzedawcy prądu. TAURON inwestuje we własne odnawialne źródła. Obecnie działa jedenaście farm wiatrowych, w tym dwieście turbin wiatrowych, trzydzieści cztery elektrownie wodne, w tym osiemdziesiąt pięć turbozespołów i trzy farmy fotowoltaiczne złożone ze stu dwudziestu siedmiu tysięcy paneli fotowoltaicznych. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku uruchomimy kolejne źródła O Z E. Trzy farmy wiatrowe o łącznej mocy stu dwudziestu dwóch megawatów i jedną farmę fotowoltaiczną o mocy pięćdziesięciu pięciu megawatów. Masz wpływ na to, by coraz więcej zielonej energii było produkowanej z odnawialnych źródeł.